Jest zwykły kurwa rozjebus. Nie możesz krzyczeć kurwa halo policja i się rozpierdalać jak zwykła dziwka. No nikt tej dziweczki w tym kraju nawet nie chce.
Lotki moim fanem zabierasz głos, ten sam głos, który ja ci dałem. Sicarios, rozjebią ciebie wraz z Tefanem. Tak
Sicarios od 2 lat próbuje mnie rozjebać. <laughs> Wiecie, co mnie ogólnie bawi w Sentino? Że prawdę mówiąc, mi się wydaje, że przez znajomość Sentino z Sergiuszem on poznał moją osobę i on rapuje o moim życiu. On jest w kurwę zazdrosny. On na przykład rapuje, że nosi Patek Philippe, że nosi złote Rolexy i że nosi Audemars Piguet. A pod koniec dnia te wszystkie zegarki znajdują się w moim sejfie i na moim nadgarstku. To ja mam złote Rolexy, Audemary i Pateki. A on jedyne co ma, to najtańsze stalowe Rolexy w katalogu, jakie możesz znaleźć. Najprawdopodobniej kupuje używane. I to jeszcze pewnie kradzione, żeby taniej było. <laughs> Ten typ autentycznie rapuje o moim życiu. On ma kompleks wielkiego R. Kompleks wielkiego R.
szczerze, nitro to faja, olejnik sento pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik sento pataja, dziwko tajlandzka. Jebać nitro świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha.
Tu też miałem taką rozkminę, dlaczego w poprawczakach akurat Sergiusza wyzywają. <laughs> To jest, jeżeli w poprawczakach Sergiusza wyzywają, to naprawdę muszą być to klawe mordy, którym warto zaufać. Jeżeli ktoś trafia do poprawczaka, to musi być naprawdę, kurwa, niezłym gitem, nie? <laughs> Śpiewają w poprawczakach.
Twój ziomek syka ta, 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 ta. Na hajs czekam 2 lata, ta, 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 ta. Yeah.
Na hajs czekam 2 lata. Z tego, co ja słyszałem, tyle o ile jest tym prawdy, to ktoś inny czeka na pieniądze od ciebie, Sentino, bo jesteś zadłużony w Berlinie. <laughs> Nie bez powodu były liście i zdejmowane zegarki, no. <laughs> Także to od ciebie czekają na siano. Szkoda, że w Berlinie twoi Sicarios ci nie pomogli, tylko dostałeś takiego liścia wychowawczego jak mała dziwka, popłakałeś się i zdjąłeś ten swój kurwa zegareczek z ręki, nie? Niesamowite, niesamowite.
Nie będziesz nigdy karateką. Prędzej uczynię cię kaleką. Wszyscy są cięci jak maczetą. Ty jak walczysz, to tylko z depresją. Chciałeś hajsu, chciałeś fejmu, no to masz go wreszcie. Ale czemu te dziewczynki są 14-letnie? Czekam tylko na ten dzień, aż któryś z was dojedzie. Ja mogę bez ochrony iść sobie na miasto wszędzie.
W kurwę szacun. Mi się wydaje, że w tym momencie to jest taka insynuacja ze strony Olejnika, że Sergiusz chodzi z nadwagą po mieście. Znaczy z nadwagą, Boże, z ochroną po mieście właśnie, a jedyne z czym chodzi to z nadwagą, nie?
Ja mogę iść sobie bez ochrony na miasto i chuj. <laughs> No nie, no ja też mogę, no. Ja też mogę. I wyobraź sobie, że nawet w Hiszpanii byłem 4 razy, od kiedy groził mi śmiercią Sentino. 4 razy byłem w jego kraju. W jego kraju. Nawet na Majorce byłem, a podobno przez Sentino to na Majorce jest najbardziej poustawiany. Byłem na Majorce.
Ile mam dupeczek w stadzie? Ja mówię M5. Wszystkie na leasingu tak jak twoje M5. Jesteś psychopatą z neta, co się mści na ludziach. Metr 70, zmień ksywę na
To Olejnik też sobie ten nawinął, że jak Sergiusza M5 chyba, tak? Tylko problem polega na tym, że po pierwsze Sergiusz nie posiada M5 w leasingu, bo Sergiusz nigdy M5 nie posiadał, tylko ma M8 oraz ma M3, a po drugie wydaje mi się, że jak gdyby Olejnik chciał zapłacić ratę za M8, to by mu pieniędzy z walki na jedną ratę nie wystarczyło. Więc faktycznie mega beka, że ktoś kupił sobie samochód na firmę. <laughs> Niesamowite. Oni są tak cudowni. Ale to też jest piękne, że udało się skumulować dwójkę tak poważnych person na jednym kawałku.
mikrofiuta.
Po co ci to? Byłeś grzeczniutki za ekranem, nie myłeś rąk. Taki milutki moim fanem zabierasz głos. Ten sam głos, który ja ci dałem. Sicarios rozjebią ciebie wraz z Stefanem. Tak szczerze, nitro to faja. Olejnik Sento Pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik Sento Pataja, dziwko tajlandzka. Jeba się to świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają.
1234 przez.
Ma dobry głos na kawałkach, lirycznie też jest całkiem fajny. No Sentino muzycznie jest dobry, ale jeżeli chodzi prywatnie jako człowieka, to jest zwykły kurwa rozjebus. I mówiąc rozjebus, jestem pełen świadomości swoich wypowiadanych słów, bo przypominam, że ta mała dziweczka w Warszawie krzyczała halo policja. I wiesz, jakby jesteś normalnym człowiekiem, ktoś cię napada, to normalnym i naturalnym jest, że idziesz na policję. Ale jak udajesz gangstera i jakby dopada cię rzeczywistość, bo okazuje się, że jesteś chujem do szczania, nie gangsterem, to nie możesz krzyczeć kurwa halo policja i się rozpierdalać jak zwykła dziwka. No to wiesz, to tak by stary, takie są fakty, nie? Takie są fakty. Fakty też są takie, że najprawdopodobniej Sentino, gdyby dostał propozycję walki na jakiejkolwiek gali freakowej, to by się obsrał i nie przyjechał. Potem trzeba połączyć fakty, łączyć kropki, bo ja łączy kropek jestem. Zauważcie, że od kiedy Słowik trafił do więzienia na nowo, to Sentino nie siedzi w Polsce. I teraz warto zadać sobie pytanie, czy to przypadek? Chyba niekoniecznie. No nikt tej dziweczki w tym kraju nawet nie chce. Więc on jedyne co może zrobić, to poszczekać. Ja taki kurwa grzeczny mały kundelek. 40-letni facet, który chwali się tym, że ma zęby z porcelany na kawałkach i nie tylko na kawałkach, ale też na live'ach. Grozi komuś najpierw na Instastories, że go rozjebie, a potem w kawałku mówi, że dopadnie go Sicarios.
Mi się wydaje, że on usłyszał takie słowo, bo jakby Sicarios faktycznie istnieją, to są po prostu płatni mordercy. To są płatni mordercy, którzy są kompletnie okrutni. Nawet jeden ciekawy podcast jest odnośnie właśnie tego, jak oni działają. Tylko no, Sentino, no to jedyne, co właśnie wie o Sicarios, to to, co się z podcastu dowiedział, albo ewentualnie jakieś filmy sobie zobaczył, nie?
Macie, jak to wyglądało? Siedzieliśmy sobie tutaj. No, dla Nitra pozdrowienia, więc
Ale Sentino na tym łóżku leży zmęczony jak po ostrym ruchaniu, co? <laughs> Czy mi się wydaje?
siedzieliśmy sobie tutaj.
No, tak trochę bez życia chłopak jest.
No, dla Nitra pozdrowienia, więc nie będę wam tu więcej pokazywał, bo musicie po prostu posłuchać sobie tej nuty i cała Polska będzie śpiewała. Wiecie, co będzie śpiewała. Sicarios, Bang Bang i Nitrę, szma grubego. Będzie zajebiście, bo już i tak jest. Mamy pół północy, a o 8 wstaliśmy. <laughs> Dobra, lecimy.
Czemu jest cenzura na rękę Sentino? O chuj tu chodzi.
<laughs> Dobra, lecimy.
Przepraszam, czy to jest dla mnie może prezent?
A, alkohol.
Prezent for you.
Okej.
Nie sądziłem, że będzie tak zajebiście, że ty jesteś taką zajebistą osobą bez kitu, kurwa.
Mordką.
No ja i cały dzień żeśmy dzisiaj spędzili, kurwa, ja się czuję, jakbym się całe życie znał, kurwa, bez kitu. Seba jest, kurwa, tak pozytywnym wariatem, że naprawdę każda osoba, która na niego źle pisze, straciła mi tyle.
A żebyś wyglądał jak nitrozyniak.
No, tym bardziej, to wtedy... Czy robiłeś miejsce na karcie?
Jesteś z Chin czy co? O co tobie chodzi? To ty chyba Chińczyk jesteś.
A my aktualnie jesteśmy w jakimś nocnym, a ogólnie to jest bardzo
Ej, dobra, tak zupełnie teraz poważnie. On jest kurwa chory na coś?
dużo nocnych. Nie to co w Polsce.
Ja bardzo bym uważał, że większość dziewczyn w Warszawie śmierdzi jak to.
Nie to co w Polsce.
Estaban grabando ellos, ¿sabes qué? ¿Sabes por qué? Porque estos son, nosotros somos puros polacos, hermano.
Polonia, joder.
Polonia.
Yo soy mitad chileno, ¿me entiendes?
Chileno también.
Sí, yo soy chileno y este es un luchador, este lucha en jaula.
Jaula.
Sí, nosotros luchamos así. ¡Ra!
<laughs> Chłop gada z jakimiś ziomeczkami randomowymi na ulicy i nawet przy nich musi kurwa udawać, że jest gangsterem. <laughs> Niesamowite.
Vete pa puta Portugal.
Da puta Portugal, concha tu madre.
Tam przechodzimy czy jak?
To...
Dobra, generalnie mamy, widzowie, 3 minuty z Sentino i przez 3 minuty Sentino zdążył 3 razy, raz na minutę zrobić taki znak. <laughs> Ale niektórym się wydaje, że jest to znak po prostu strzelania pistoletem, nic bardziej mylnego. To jest taki znak masowania kolegi odbytu, nie? Że wkładasz palec i tak delikatnie tutaj pocierasz.
Na kebaba?
A nie, tylko to na kebaba alimentación, Ali, Ali.
Nie.
A powiedz jej,
50 euro. Ale ja jestem słaby z angielskiego.
ile tam zostało?
Jak
Dobra, ja już teraz jego oczy zobaczyłem. Mi się wydaje, że oni tu naćpany jak sam skurwysyn, nie? Jest tak przyćpany chłop.
co mam powiedzieć? Co?
Nie, bo ona gra w komputer. Teraz to mi się lepiej podobasz.
Jak to jest po hiszpańsku?
Now you're talking.
Now we talking.
<laughs> Ja pierdolę! Nie wierzę, kurwa! To jest niemożliwe! O kurwa mać! No patrz na jej minę, stary! <laughs> Patrz na jej minę! <laughs>
Nie rozumiem.
Jeszcze olejnik myśli, że ona jest głupia, bo angielskiego nie zna. <laughs>
To jest kupia żółwia. A tutaj jest kwiat hiszpańskiej młodzieży. Patrz, jakie piękne. To są najładniejsze laski w Hiszpanii.
To k***a, nie wiem, czy dobrze.
To jest bardzo dobrze, jak chcesz być
To było mocne, kur...
A ten olejnik to się śmieje, żeby dupę przelizać, czy o chuj tu chodzi? Jedno muszę przyznać, piękny był to vlog. Nie zapomnę go nigdy.